Teraz polecimy sobie flower sweepa. Eee, sytuacja, kiedy łapię go krzyżowo, czyli łapię go sobie za kołnierz. To oczywiście dobrze jest złapać sobie za jego rękę, e, żeby mieć tę kontrolę. Tu będę go gdzieś tam próbował kończyć, dusić, tak? Wyszukał, on mi gdzieś tam będzie kontrolował. Eee, no i w tej sytuacji mogę bardzo fajnie zapracować. Mam go złapany na krzyż, mam złapaną e, rękę i teraz są dwie możliwości, tak? Albo idę noga na tą i w tą stronę się skręcam, albo zamieniam ręce, skręcam się w tą stronę, tak? Za kołnierz, e, albo będę kontrolował tylko i wyłącznie rękę jego, tak? Czyli już nie trzymam kołnierza. Druga możliwość, czyli trzymam mu jego rękę jedną lub drugą, daj rękę do góry, tak? I teraz będę się skręcał, tak? W tą stronę, kontrolując mu rękę. Eee, czemu jest różnica? Dlatego, że w sytuacji, kiedy kontroluję mu rękę, wyłączam mu możliwość podparcia, jestem w stanie go fajnie sweepnąć, tak? Trzymając za kołnierz znowu, muszę bardziej zapracować sobie tutaj moim łokciem, żeby mu tą rękę zablokować, tak? W sytuacji tego sweepu, żeby, żeby ta jego ręka mi nie blokowała, bo jeżeli on mi rękę wyciągnie, jak ja tu będę krzyżowo go trzymał, no to tu już mi ten sweep może nie wyjść, tak? Dlatego jak będziecie robić, zwróćcie uwagę na to, że kontrolujecie sobie kołnierz, to żeby tą rękę sobie od razu przytrzymać, nim pójdziecie po nogę, żeby nie uciekł. Jeżeli trzymiecie rękawek, to rękawek zaciągam mocno w tą stronę i teraz dopiero się będę skręcał do boku po nogę, żeby on nie miał punktu podparcia. Więc tak jak mówię, dwa możliwości złapania. Tu, oczywiście tu, w sensie w tą stronę pójdę, ten rękawek albo ten rękawek, nadgarstek, tak. W zależności od strony ataku, od strony, w którą stronę chcemy tego przeciwnika sobie e, przetoczyć. No i teraz tak, pierwsze zrobimy sobie z tą ręką, czyli łapiemy sobie za rękę, rękę sobie tutaj staramy ściągnąć ciasno, żeby on tą ręką nie uciekł. Można złapać kieszonkę, można złapać kieszonkę tu, można złapać za nadgarstek. Ja wolę wykorzystywać kimono, tak? E, mogę go oczywiście tutaj złapać sobie krzyżowo, żeby była jeszcze lepsza kontrola. Noga na biodro, mogę się lekko skręcić, tak? Mogę wyjść nogą i skręcić się tutaj od razu. To wszystko jest kwestią dalszej e, pomysłu. I teraz moja ręka wchodzi tutaj pod jego łydkę, łapię go za ubranie. Jeżeli ma kimono, to łapię taką e, tutaj taką kieszonkę za jego szmatę. Jeżeli nie ma, to oczywiście za e, kostkę, tak? I teraz nie dźwigam tej nogi tu do góry, tylko ciągnę ją do siebie, tak? A moją nogą wypycham się w tamtą stronę. Hop! I jestem u góry, tak? Jeszcze raz. Tak? Hop. Jesteśmy tu. Pierwsza opcja, tak jak mówię, łapiemy sobie za rękawek. Z tym kołnierzem zrobimy za chwilę. Eee, I teraz tak, ściągam jego rękę, żeby mi nie uciekł. Noga na matę, drugą nogą zachodzę, skręcam się, łapię go tutaj za ubranie. I teraz moja noga pcha w tamtą stronę, a moja ręka wyciąga mu nogę. Hop. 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 I jestem u góry. Jeszcze raz.
Jestem tu, tu pracuję, tu gdzieś koło kontroluję i lecę. Hop, hop. O. I mam dosiad. Znowu mam sweep i mam dosiad. Punkty za sweep, punkty za, za dosiad. Druga opcja z tym kołnierzem. Łapię go na krzyż, tutaj za kołnierz. Od razu go muszę ściągnąć w ten sposób, żeby mój łokieć zamknął mu e, możliwość podparcia się ręką, tak? To musi być mocno ściągnięty. I teraz robię ten sam ruch. Noga na matę, skręcam się, ale łokieć cały czas kontroluję. Łapię za szmatę, wyciągam i robię dokładnie ten sam ruch, co przed chwilą, tak? Tu od razu mogę iść po duszenie, bo z tego ma fajnie złapany i mogę próbować w tym moment go dalej dusić. E, różnica, jeżeli chodzi o tę pozycję, jest taka, e, od tego zależy, co złapiemy, e, co przeciwnik nasz będzie robił, bo jeżeli on mi się będzie prostował do góry, tak, no wiadomo, że jak go tu złapię, on będzie się ode mnie odpychał, odpychaj się, tak, no to będę próbował iść nie po kołnierz, a po rękę, tak, tu. I tu go będę przetaczał. Ale jeżeli on się do mnie przyklei, ciasno, tu, no to w tym momencie mogę sobie kołnierz złapać, bo już od razu po sweepie, tak, jak go tutaj sweepnę, mam bardzo fajne duszenie złapane, tak? To już go mogę od razu skończyć, więc w zależności od tego, czy on będzie wysoko, czy nisko, to ten rodzaj uchwytu sobie wybieracie tak, jak wam pasuje. Czyli pod kołnierz, tu ręka, łokieć, blokuje ciasno, noga na kolec, troszeczkę wyżej oczywiście, żeby to łokieć zablokować w tej sytuacji. Łapię za szmatę i w tej sytuacji się mocno nie skręcam do strony, bo on mi znowu tą ręką wyjedzie, tak? Tylko bardziej postaram się sięgnąć za tą nogę. I teraz wyciągam nogę i tu idę sweepem, tak? Hop, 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 hop. Mam duszenie, wsuwam rękę od dołu, łapię za, za przedramię i kończę techniką kończącą, tak? E, więc jeszcze raz. Jedna opcja. Rękawek na bok. Zjeżdżamy na bok. Sweepujemy. Tak, mamy kontrolę. Druga opcja. Kołnierz, łokieć, noga, sweep. Od razu duszenie. Tak? Próbujemy.